Sala waniliowa, restauracji Sowa, druga edycja e, ślubnych inspiracji. E, kolejne bardzo konkretne targi ślubne z branży ślubnej. Mamy personalizowaną ofertę e, dla osób, które chcą zorganizować swój ślub właśnie w tej sali.
Jestem D J-em, konferencjerem, prezenterem. Jestem tutaj na Ślubnych Inspiracjach w restauracji Sowa, dokładnie w sali waniliowej. Prezentuję to, co mam do zaprezentowania najlepszego, czyli swoje oświetlenie, nagłośnienie, swoje usługi weselne.
Stworzyliśmy dla Państwa y, piękną dekorację w bardzo modnych kolorach, granacie i złotym. Do tego lekko upięte kwiaty y, w wyszukanych kwiatach typu heleborus, jaskier, y, które są bardzo modne w tym sezonie.